Kochani, dzisiaj chciałam Wam przekazać taką metodę, która leczy stres pourazowy, ale też w ogólnym pojęciu stres. Jest to ćwiczenie nazywające się doświadczenie somatyczne, które wymyślił amerykański psycholog Levine. I polega ono na tym, że wykorzystujemy takie dwustopniowe przytulanie się do naszego ciała, a więc tak, jedną rękę kładziemy na przykład na czole i drugą rękę kładziemy w tym czasie na przykład na sercu. I jakby skupiamy się, zamykając oczy, spokojnie z wdechem i wydechem, jak się czujemy, mając tak właśnie położone ręce. Co czujemy? Czy na przykład czujemy przepływ energii pomiędzy tymi rękami? Skupmy się na przykład najpierw na jednej ręce, która jest na czole. Czy ta ręka na przykład jest ciepła, czy jest zimna, czy, czy jest wilgotna? Czy czujemy przez ten czas w ciszy będąc przepływ energii pomiędzy tymi dwoma rękami? Nie musimy się z tym śpieszyć, spokojnie sobie oddychamy i e, jeśli poczujemy, że zaczyna nas ten e, cały proces uspokajać, mijają nam właśnie te lęki, to możemy w którymś momencie na przykład zmienić rękę. I teraz drugą rękę też możemy położyć na czoło, a, a tą na przykład na brzuchu. I znowu możemy zamknąć oczy. I on to wymyślił proste ćwiczenie, które pomaga, pomaga ludziom właśnie ze stresem w różnych sytuacjach życiowych. I można je wykonać na siedząco, stojąco, leżąco, tak aby Ci było wygodnie. Możesz mieć oczy otwarte, zamknięte, jak wolisz. Spróbujcie.